Takim razie muszą być odpowiedzialne za to osoby pracujące gdzieś w dziale medycznym.
Absolutnie to jest możliwe tylko przy bardzo zaawansowanej technologii medycznej, więc w kraju.
Czyli nie ma sytuacji, że kogoś porwą po prostu tak, bo nie, ja nie wiedziałem.
Ale po co? Ale po co?
To teraz to ma sens jak najbardziej, ale nie miałem świadomości.
Nie, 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 nie ma po co porywać człowieka, jeśli nie wiemy, co zrobimy z jego narządem.
Jak wygląda sytuacja z... To w ogóle absurdalnie brzmi, ale jak wygląda sytuacja z handlem narządami? Czyli czy werbunek wygląda w ten sam sposób i jak w ogóle wygląda cały ten system, bo to już jest w ogóle dla mnie totalnie chore.
Mhm. Polska należy do krajów, które są wolne od tego problemu. Tak. Tak zakładam, oczywiście też nie mam stuprocentowej pewności, ale handel narządami to jest taka sytuacja, w której zbiegają się dwa fenomeny cywilizacyjne, mianowicie bardzo wysoki poziom transplantologii i bardzo rozbudowane potrzeby medyczne ludzi bogatych.
Pewnie bardzo bogatych.
Bardzo bogatych. I
Czyli jednocześnie tak...
możliwości transplantologii są nieograniczone. Jedynym wąskim gardłem są narządy. I te trzeba pozyskać. Tam, gdzie transplantologia jest ściśle kontrolowana, tam nie ma miejsca na handel narządami. Owszem, Polacy wyjeżdżają, sprzedają swoje narządy za granicą, natomiast na pewno nie ma w Polsce przypadków takiego par excellence handlu narządami, że tutaj się kogoś się rekrutuje, tu się mu pobiera narząd, tu w Polsce go się przeszczepia komuś bogatemu.
Czyli nie ma sytuacji, że ktoś zostaje znaleziony z dziurą gdzieś.
Polacy... Nie, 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 nie. To te bajki, że ktoś jechał w pociągu do Koluszek, tak, że jechał do Koluszek i w połowie drogi został znaleziony z dziurą w brzuchu i wycięli mu.
Bo ja słyszałem takie rzeczy. Tak, dokładnie.
Nie, no to między bajki trzeba włożyć. Nie można wyciąć człowiekowi nerki, jeśli się nie wie, po co ta nerka ma być potrzebna, bo musi być zgodność tkankowa, więc to oczywiście to proszę włożyć między bajki i to takie najgorszego sortu. To jest bardzo skomplikowany proces dopasowywania i to trzeba znać doskonale organizm dawcy, biorcy, zgrać to.
To w ogóle musi być trudne. To w takim razie muszą być odpowiedzialne za to osoby pracujące gdzieś w dziale medycznym.
Absolutnie to jest możliwe tylko przy bardzo zaawansowanej technologii medycznej, więc w kraju.
Czyli nie ma sytuacji, że kogoś porwą po prostu tak, bo nie, ja nie wiedziałem.
Ale po co? Ale po co?
To teraz to ma sens jak najbardziej, ale nie miałem świadomości.
Nie, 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 nie ma po co porywać człowieka, jeśli nie wiemy, co zrobimy z jego narządem. No chyba że porwiemy go i będziemy go tak długo więzić, jak długo znajdziemy biorcę, który będzie chciał, dla którego jego narząd będzie się nadawał. Czyli tę nerkę będziemy go trzymali w jakiejś tam niewoli, no i będziemy szukali tego idealnego biorcy.
Ale to nie ma żadnego sensu.
To jest zbyt kosztowne, więc pozyskiwanie narządów ma sens tylko wtedy, kiedy mamy już biorcę, który jest gotów zapłacić, którego charakterystykę znamy i trzeba znaleźć odpowiedniego dawcę. No przez wiele, wiele lat temu, przez długi czas ten problem był na przykład w Mołdowie, gdzie młodzi mężczyźni masowo oddawali, wyjeżdżali do Niemiec, do Francji, głównie do Niemiec, oddawali nerki, wracali.
Masowo wyjeżdżali do Niemiec oddać nerkę?
Tak. Tam byli rekrutowani.
Czyli ten żart o sprzedaniu nerki to nie jest głupi żart, co ktoś
Nie. Byli rekrutowani bardzo biedni ludzie, wyjeżdżali za granicę, w różnych miejscach im te nerki pobierali, gdzie indziej je jeszcze
przeszczepiali.
przeszczepiali te nerki. W związku z tym taki problem jest i jest takie nieduże badanie, kilka wywiadów z młodymi mężczyznami, którzy bardzo wysoką cenę za to zapłacili, dlatego że odchorowali, nie dbali o siebie. Ale dlaczego, zostawmy ten wątek, bo on jest poboczny. Chcę powiedzieć, dlaczego w Polsce moim zdaniem tego problemu nie ma. Dlatego, że w Polsce transplantologia jest naprawdę pod ścisłym nadzorem państwa. Wszystkie sale operacyjne, gdzie może dochodzić do transplantologii i o tym również zapewniają mnie polscy transplantolodzy, którzy są w czołówce światowej i twórcy tego systemu. I ten model Poltransplantu, czyli tej państwowej instytucji, która szczelnie kontroluje cały ten system, to wszystko sprawia, że chyba możemy spać spokojnie, że w Polsce handlu narządami nie ma. Natomiast,
Ale pan rozwiał teraz wiele mitów. Bo ludzie się nad tym nie zastanawiają. Ja tyle lat żyłem i byłem przekonany, że po prostu wybiegają dwie osoby z ciężarówki i zabierają kogoś i wycinają.
ale po co?
Byłem przekonany, że tak jest. Dobrze, że pan tutaj przyszedł i oświecił. Oświecił pan mniej ludzi.
<laughs> No bardzo się cieszę. To jest bardzo skomplikowany problem. No jest jeszcze takie zjawisko jak handel narządami, tkankami i komórkami. To jest sprawa już troszkę bardziej zbliżona do tego, o czym pan mówi, czyli no na przykład Był taki czas, że polscy studenci też handlowali ludźmi, bo na przykład kupowali elementy ciała ludzkiego. Studenci medycyny, no przecież znane są sprawy kupowania fragmentów zwłok. Znane są sprawy kupowania czaszek, kiedy tam trzeba było na anatomię się czegoś nauczyć, czy kości. Znane są sprawy również handlu ścięgnami Achillesa. No, to są oczywiście peryferia. Nie chcę o tym mówić. Do niedawna przecież można było w Polsce krew sprzedawać. Myślę, że jest trochę poważniejszych problemów związanych z handlem ludźmi i z niewydolnością państwa niż z handlem narządami, gdzie
On nie istnieje praktycznie.
w zasadzie ten problem w Polsce nie istnieje. Są ludzie, którzy ogłaszają, że sprzedadzą nerkę. To jest w Polsce przestępstwo. Również samo ogłoszenie, to też ostrzegam Państwa, że już ogłoszenie pod tytułem sprzedam nerkę zgodnie z tą ustawą o przechowywaniu narządów jest przestępstwem. To jest karalny czyn, więc proszę takich rzeczy nie robić. Policja ściga to i nie ściga, bardzo różnie to wygląda. Ale tak, jakiekolwiek działania związane z transplantologią poza tym systemem są traktowane również jak przestępstwo. Pobieranie, przechowywanie narządów, to wszystko są przestępstwa. Więc to jest jakoś kontrolowane.
Siemanko, od teraz specjalnie dla Was będę nieprzygotowany nie 2, a 3 razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, czwartki, niedzielę o 19:00. Pozdro.